Dobra, Donek. Koniec tego pitolenia pod publikę na czerwonym dywanie. Prawdziwą politykę robi się tu. W bunkrze. My, Niemcy, mamy to we krwi.
Wiem, Olo, wiem, dziadek mi opowiadał.
Ja to teraz, żeby było jasne. Na żadne CPK zgody nie ma. Nie po to takie ładne lotnisko we Frankfurcie mamy, żeby Polacy z niego nie latali.
No tak, Olaś, ale wiesz, ludzie się domagają.
A co tam ludzie, Donek? PiS przez 8 lat ten port budował i co? Jajco. Donek, dasz se radę. Przez kolejne 8 będziesz mówił, że to już, że za chwilę zacznie się budowa. Ludzie łykną.
No dobra, no to może chociaż z tymi wiatrakami damy sobie spokój, co?
Ale jak spokój, Donek. Przecież nie będę Niemcom pod domem głośnego wiatraka stawiał. Poza tym w Siemensie wciąż mają nadwyżki. Komu ja to opchnę? Francuzom?
Nie, no Francuzom to nie, Emanuel by był niezadowolony.
No właśnie.
Czyli tak, wiatraki od Siemensa stawiamy w każdym polskim ogródku, CPK będziemy obiecywać przez kolejne 8 lat. A taką atomową elektrownię? Taką malutką chociaż? Można?
Nein. Kurwa Donek. Nie dam w polskie ręce atomu, bo mi tu drugi Czarnobyl zrobicie. Macie wiatraki i wam starczy. A teraz już spadaj, bo się na obiad spieszę i mi sznycel stygnie.
No to idę. Fur Deutschland.
Fur Deutschland, Donek. Fur Deutschland.